Spotkaliśmy się tutaj wprawdzie, żeby potępić donosy i uczcić boha- bohaterów, tych, którzy nie, zawa- nie zawahali się na ochotnika, zginęli, żeby chronić życie innych. Śmierć za drugiego człowieka ma swój głęboką, ma swoją głęboką wymowę, ma swój głęboki te- teologiczny sens. Bardzo cieszę się, że są tutaj z nami mieszkańcy wsi, nauczyciele. Mam nadzieję, że ta historia rodziny Domańskich zamordowanej w całości, bo synowie pana Domańskiego nie, złoży, nie zdążyli założyć własnych rodzin, że ta historia zostanie zapamiętana, że będą się jej uczyły dzieci w szkole. To bardzo ważne, żeby tego typu historie były ostrzeżeniem przed nienawiścią, ale także ostrzeżeniem przed zakłamywaniem historii. Myślę, że śmierć za pomoc jest czymś bardzo trudnym, dlatego że nawet dzisiaj trudno nam zrozumieć, jak można było bić, torturować trzech mężczyzn za to tylko, że udzielili schronienia innym.